Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Świat Komiksów. Dziś kolejna część przygód w Sowim Domu, także zapraszam was na odcinek 24. Zanim do niego przejdziemy, proszę was, byście zostawili subskrypcję i jakiś komentarz, co pozwoli mi się rozwijać, a was to nic nie kosztuje. A teraz przejdźmy do komiksu pod tytułem To już sprawa osobista. Po żądaniu cesarza Alador pracował nad ulepszeniami abomatonów do wersji 3.0. Kiedy skończył, maszyny stały się nie do powstrzymania. Czy nie możemy po prostu, no nie wiem, porozmawiać, żeby przestał? To niemożliwe. Anita mówiła, że on nigdy nie cofa się przed wyzwaniami. To oznacza, że mamy tylko jedną opcję. Tak. Musimy sprawić, żeby wypadł z gry. O, co to jest? Co to Tetris? Jakaś gra dla dzieci w budowanie? Pff, nie ma szans, że przegram w tej grze. Koniec gry. O, to już sprawa osobista. Aladorze, minęły 3 tygodnie. Pracuję nad tym. A czy wy macie taką grę, w której staraliście się pobić rekord przez długie tygodnie? Napiszcie w komentarzu. Następnym komiksem w naszym dzisiejszym zestawieniu jest A co gdyby klątwa? Zapraszam was bardzo serdecznie. Lilith? Dlaczego patrzysz, jak śpię? To jest dziwne. Ja jestem tu, bo chodź, usiądź. Powiedz pani Idzie, co cię trapi. Więc? Śmiało, jestem twoją siostrą. To zabrzmi bardzo samolubnie, ale... Czy mogłabyś pozwolić mi wygrać jutrzejszy turniej? Wiem, że o dużo cię proszę, ale to moje marzenie, żeby... Najgorsze, co może powiedzieć, to nie, głupia ja. Nie, nie. Planowałam wycofać się z turnieju. Naprawdę? Tak, nie będę walczyć z własną siostrą. I tak w ogóle to cesarski kowen to nie moja bajka.
Więc cześć, dziewczyno. Dziękuję ci. O, przestań, przez ciebie się rozpłaczę. Jesteś najlepszą siostrą na świecie. Pff, masz tylko jedną siostrę, ale wiadomo, że jestem. Ja cieszę się, że się obudziłaś, bo popełniłabym największy błąd w swoim życiu. Tak, wiem. He? Wiem. I wybaczam ci. Kolejny komiks w naszym zestawieniu nosi tytuł Wypadek czy Podpucha. Hunter! O nie. Nie, nie ruszaj się. Musimy zabrać go do... Nie. Ja nie przeżyję. Hunter. Chyba jednak umrę jako zły i smutny chłopak. Nie. Teraz jesteś szczęśliwym i dobrym chłopakiem. Cieszę się. I ani to. Uważasz, że mój głos jest wkurzający. Chyba nie chcesz go już więcej słyszeć. Ja... Czekaj, kiedy ja to powiedziałam? Tam na kolanie, kiedy mnie złapałaś. Nie, to była Ida. O, okej, tylko po prostu powiedz, że mój głos nie jest wkurzający. Dobrze. Twój... Au! Co jest z tobą nie tak? Ja widzę światło. Idziemy stąd. A teraz Paryż czy Nowy Jork? Więc gdzie najpierw polecicie? Polecimy do Paryża. O, bo to miasto miłości. Cóż, z powodu katakumb. Ale tak, to też. Chcesz, żebym ci pomogła zamówić bilety na lot? Nie, mamo, odkąd jestem wiedźmą, mogę sama nas tam zabrać. Zadzwonię do ciebie, mamo. Więc jak dużo czasu zajmie nam dostanie się tam? Zobaczmy, lecimy 30 mil na godzinę. A Paryż leży jakieś 3500 mil stąd, więc... Chcesz zamiast tego lecieć do Nowego Jorku? Jasne. A wy w jakie miejsce na świecie chcielibyście się udać? Napiszcie w komentarzu. Kolejny komiks w naszym dzisiejszym zestawieniu nosi tytuł Plan na przyszłość.
Anitko, czy ty kiedykolwiek myślałaś o swojej przyszłości? Oczywiście, że tak. Mam już całą zaplanowaną. Wiesz, ciężko się uczyć, zdobywać dobre oceny, dołączyć do cesarskiego kowenu, zostać najpotężniejszą wiedźmą i tak dalej. Ale teraz już nie jestem tego pewna. Coś szalonego dzieje się w naszym świecie. Nic nie będzie takie samo. I teraz jesteś jeszcze ty. Nie mam pojęcia, co się stanie z tym wszystkim. To musi być straszne, he? Być niepewnym swojej przyszłości. Cóż, wręcz przeciwnie. To zabrzmi dziwnie, ale jest trochę ekscytująco. Może moje życie stanie wkrótce na głowie. Może będę musiała walczyć o moich przyjaciół. Może nie będę miała wyboru i będę walczyć przeciwko swoim rodzicom. Może będę musiała wyjechać w jakieś nieznane mi miejsce i zacząć od nowa. Kto to wie? Ale jest dobrze, ponieważ po raz pierwszy czuję, że mogę coś zrobić po swojemu. Zmienić coś na lepsze. Zamiast żyć wedle oczekiwania kogoś innego. Czy to ma jakiś sens? Tak. Tak, ma. Kolejny komiks w naszym dzisiejszym zestawieniu nosi tytuł Czy to tylko zabawa? 18, 19, 20. Gotowi czy nie? Szukam. Gdzie są moje dzieci? Mam cię. Ciebie też mam. Ty się nawet nie chowasz. Dzieci, musicie znaleźć lepsze miejsce do chowania się. Nie będzie kolacji, zanim nie wygracie gry. Kolejna runda. 1, 2. Dzieci, ja wiem, że jest środek nocy, ale to czas na chowanego. Wiem, wiem. Jeżeli wygracie, pozwolę wam oglądać kryształową kulę przez cały dzień. Zgadza się. Idźcie się chować.
A teraz zapraszam was na Wykiwać Żartownisi. Ja wam pokażę. Przestańcie mi robić kawały, bo inaczej... Bo inaczej co? Zrobisz nam dowcip? Powodzenia z tym. Cóż, tak, nigdy was nie przechytrzyłam. Ale co jeżeli będziemy współpracować? I zrobimy dowcip Emirze? O, interesujące. Więc wchodzisz w to? Jaki masz plan? Mogę to wyjaśnić. Czekaj, czekaj, czekaj! Ty mnie wrobiłaś. Albo coś takiego. Następny komiks nosi tytuł Troska. Zapraszam was bardzo serdecznie. Włamać się do pałacu cesarza, żeby uratować wiedźmę? Czy ty oszalałaś? To jest niebezpieczne. Ale mamo, to są idy... Nie. Jedyną sprawą, którą powinnaś się zająć, to znalezienie drogi do domu. Ratowanie innych to nie jest twój problem. Micha, nie jesteś bohaterem jak w grach komputerowych. Nie zachowuj się jak jeden z nich. Albo ci ktoś zabije. Mamo, muszę to zrobić. To tylko... kiedy ktoś zamierza kogoś skrzywdzić. I ja wiem, że mam możliwość ich uratować. I nie mogę po prostu stać i patrzeć. Nie chodzi o bycie bohaterem. Nie chodzi o bycie szlachetnym. Nie chcę stawiać się w najniebezpieczniejszej sytuacji, ale to właściwa droga, wiesz?
To znaczy, jeżeli ktoś, o kogo się troszczysz, jest w niebezpieczeństwie, poruszysz niebo i ziemię, żeby ochronić tę osobę. Czyż nie? Komiks numer 9 w naszym zestawieniu nosi tytuł Zemsta Mamy. Więc to chyba pożegnanie. Może mogłabym ich czasem odwiedzić. Przykro mi, ale nie. Obiecałaś mi, pamiętasz? Chodźmy, już czas wracać. Masz dużo zaległości do nadrobienia, Micha. Mhm. I od teraz będziesz dzielić łóżko piętrowe z Vi. Mhm. Może zgodzi się udawać twoją siostrę bliźniaczkę, czy coś takiego. Mhm. Teraz gdzie ja postawiłam imbryczek? Mhm. A, i poza tym mamy mieć gości. Mhm. Mama Ida na miejscu. Wejdźcie. Niezły dom, chyba tak fajny jak mój. Ależ dziękuję. Masz może coś mocniejszego? Pij to albo wyjdź. Czy to jest cała kolekcja Azury? Cześć, kolczasty chłopcze. O mój tytanie. Auć. Ludzkie wiaderko. To niesamowite. Oni tu są? Oczywiście, nie przypominam sobie, żebym mówiła, że oni nie mogą przyjść tutaj. Mogą tu przychodzić, kiedy tylko chcą. Dziękuję, mamo. Ale dlaczego mi wcześniej nie powiedziałaś? Cóż, to za okłamywanie mnie przez całe lato. To sprawiedliwe. Komiks numer 10 w naszym zestawieniu nosi tytuł Nasz Świat.
I ostatni komiks na dziś nosi tytuł Mama Odalia i Abdel. Czas na karmienie, kochanie. Abdel, podejdź tu. Abdel? Dziękuję. Kochanie, gdzie Anita? Przeszkadzała mi. Więc... O. Więc to o tym wspominali. To trochę porąbane. Tak myślisz? I to już koniec na dziś. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że ze mną byliście i mnie słuchaliście. Jeżeli wam się podobało, zostawcie coś po sobie. Was to nic nie kosztuje, a mi na pewno pomoże. Jak zawsze życzę wam bezpiecznego, spokojnego i szczęśliwego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!